I rozpocząłem, pamiętam, byłem na jakimś evencie tutaj, prowadziłem bodajże jakieś szkolenie w Warszawie i jedna z restauratorek warszawskich zapytała mnie, czy, czy nie chciałbym popracować dla niej. No i tak naprawdę zaczęło się bardzo przypadkowo. Przyjechałem, to była restauracja Dom na Żoliborzu.
Mhm.
Z, z, pierwsze zrobiłem gościnny lunch, który w ogóle skończył się sukcesem. Oni tam mieli jakąś określoną pulę lunchu, powiedzmy, że wydawali średnio tam ileś lunchy, to przyszło trzy razy, trzykrotnie więcej gości na ten lunch. Pamiętam, podawałem kluski śląskie z koniczynką <laughs> i palonym masłem wtedy na, na tym lunchu.
Mhm.
E, świetnie się bawiłem, no i gdzieś postanowiliśmy iść tą wspólną drogą i pracowałem, mm, pracowałem w domu w międzyczasie z makaronem, z makaronami czanieckimi. To są makarony, które wywodzą się z mojego regionu, z Czańca.
Mhm.
Kręciliśmy program Wszechsmaki. To był taki program kulinarny, gdzie ja pokazuję sztuczki, więc jak ktoś ma pod ręką YouTube'a, to może sobie wpisać Mateusz Czekierda Wszechsmaki i tam wyskakują różne rzeczy, bułki z popiołem, jak zrobić zielony majonez, jak wyfiletować rybę, od podstaw do takich lepszych, e, znaczy trudniejszych, może bardziej zaawansowanych technik.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, nie jest to gotowanie dla geków i mm, ludzie z branży pomyślą, że to jest e, prosta rzecz skierowana do, do Kowalskiego, bym powiedział.
Okej.
Bardzo w ogóle fajna zabawa. Takie pierwsze poważne, no, pierwsza poważna, poważna moja styczność z kamerą wtedy. Plan był długi, bo on był dwunastogodzinny. Kręciliśmy w cztery dni dwanaście odcinków.
Ojej.
Wiesz, pierwsze make-upy.
To rzeczywiście. O.
Pamiętam, przyjechałem do domu po pierwszym dniu zdjęciowym, mówię, świetnie wyglądam. Do domu, no do mamy, nie? Bo już wtedy mieszkałem, to było akurat w tym moment, kiedy zacząłem, przeprowadziłem się do Warszawy. Do momentu, kiedy się nie wykąpałem. Jak się wykąpałem i woda się zrobiła brązowa i zobaczyłem te podbite oczy. Ja mówię, nieźle, no. Cena sławy. <laughs> Śmieję się oczywiście. I stało się tak, że firma eventowa, która prowadziła eventy z dziećmi po MasterChefie, poprosiła mnie o opiekę nad tymi dziećmi, abym ja wziął opiekę nad dziećmi podczas eventu. Czyli jak taka mała gwiazda sobie idzie na event, to jechała ze mną i ja jej tam pomagałem, albo w, w, znaczy generalnie te, te dzieci, żeby była jasność, one gotowały samodzielnie w stu procentach, ale żeby się czuły pewnie, że mają kogoś obok siebie.
Mhm. Mhm, jasne. No pewnie, no.
I tak poznałem Mateusza Gesslera i, <clears throat> i w sumie z Mateuszem zaczęliśmy robić te eventy już potem dość często.
Mhm.
Te eventy były w całej Polsce, czasami nawet do pięciu w miesiącu.
E, całodniowe eventy gotowania z tymi dziećmi i z Mateuszem. No i kiedyś padła taka propozycja ze strony Mateusza, że otwiera się restauracja Warszawski Sen. Ona już chyba wtedy była otwarta, bo ja byłem na otwa- zaproszony jako gość na otwarciu Ćmy.
Mhm.
Otwiera się, że już jest otwarta restauracja Warszawski Sen i czy nie chciałbym, abyśmy przyjacielsko się wymienili doświadczeniem, czyli ja przekażę załodze w kuchni swój pogląd na kuchnię współczesną, a oni mi swój pogląd na taką francusko-polską kuchnię. Wspominam to bardzo dobrze, bardzo wysoki standard pracy w warszawskim Śnie, jeżeli chodzi o nie tylko o przygotowanie, ale już od takich podstaw od wyposażenia w kuchni, podejścia, ilości personelu, serwisu, produktu. Bardzo przyjemnie to wspominam. Naprawdę była to dla mnie po prostu przyjemność wymienić się tym doświadczeniem. Równolegle robię oczywiście swoje i dostaję propozycję z Anią Klajman, abyśmy poprowadzili razem bistro na, na Pradze. To był taki temat trochę zgryźliwy, bo ja się tej Pragi trochę obawiałem. Mówię, nie obawiałem się tego jako dzielnicy.
Mhm. Bo kiedy to było? Bo to było, to było...
To był dwa tysiące siedemnasty rok chyba, albo, albo osiemnasty.
No to już troszkę ta, ta Praga wyglądała inaczej. No już się zaczynał ten, ten rozwój takiej Pragi, nie?
Tak, tylko że wiesz, jakby zawsze wszyscy mówili mi, że to po tej stronie Wisły jest życie, nie? I jakby wszyscy wchodzą tutaj na lunch i tak dalej, ale że ja jestem takim odważnym człowiekiem i wyzwań się nie boję, mówię, no to róbmy to.
Mhm.
Stworzyliśmy Z Bistro, Z od ulicy Ząbkowskiej, mieszcząca się w kamienicy z numerkiem dwanaście i tak naprawdę ja cały czas miałem te ciągotki do kuchni współczesnej. Z Anią pracowałem w Blue, a Ania do mnie zawsze mówiła: uspokój się, gotuj casualową kuchnię, uspokój się, za dużo kombinujesz. I tak naprawdę tymi słowami zaczęliśmy gotować bardzo śląską kuchnię, może nie w centrum, ale w Warszawie.
No tak.
I odbiło się to bardzo dużym echem.
Mhm.
Takim poz- z pozytywnego punktu widzenia. Ściągaliśmy ryby z, od z kutra z Koszalina. Oczywiście gospodarstwo Majlert. Mówię dlatego, że oczywiście, ponieważ pani Jola pochodzi z Gliwic Majlert, więc jakby to też, znaczy nieistotne skąd pochodzi, ma cudowny produkt, ale automatycznie jest, jest jakaś tam taki patriotyzm w nas podwójny.
Mhm. Tak, ale, ale no rozumiem, rozumiem. Mhm. Mhm.
No i zaczęło się robić bardzo fajnie. No bistro peł-, takim pełnym sukcesem się tworzyło. Jedynym problemem chyba tego bistro to było jego pojemność, bo ono było bardzo małe.
Mhm.
Bistro mieściło w sobie dwadzieścia osób.
Mhm. To niewielki lokal.
I w okresie takim letnim faktycznie było super, bo mieliśmy ogródek sześćdziesięciometrowy, więc na te sześćdziesiąt metrów wchodziło te ponad kolejne sześćdziesiąt osób, czy, czy, czy może więcej. Natomiast w okresie zimowym robiło się jakiś problem. Mm. I Bistro Z. Okej. Musiałem sobie przypomnieć, co było potem. I, e... no i bistro szło świetną, e, świetną swoją formą, ale że ja jestem cały czas taki głodny przygód i chęci gotowania w Śródmieściu. Dostałem propozycję poprowadzenia Boka Baru e, i równolegle do tego doszedł Top Chef.
Mhm. Tak, no właśnie. Mhm.
Tak, Top Chef to w ogóle była taka mm, z jednej strony przypadek, z drugiej strony w, też moja chęć, bo poszedłem na ten casting w ogóle z założeniem, że idę i tak się nie dostanę, nie? Jak zobaczyłem tysiące szefów kuchni i to różnych naprawdę, od naprawdę bardzo w, w takich szefów kuchni, od których, którzy uważam, że mają zdecydowanie większą i lepszą wiedzę ode mnie, jak Lech Puciński z Poznania, to jest szef kuchni, który bardzo długo pracował na, na wyspach w gwiazdkowych restauracjach, między innymi też y, pracuje z kadrą, z reprezentacją Polski kulinarną.
Mhm. Mhm.
Y, między innymi Maciej Sionkowski, z, z, z zastępca Andrea Camastra z Senses. Mówię, no to pięknie, no tu są takie postacie. Przeszedłem pierwszy etap castingu, zostałem zaproszony na drugi, przeszedłem drugi etap castingu i po trzech dniach do mnie zadzwoniono, że jestem w programie. No i cały udział w programie to w ogóle super fan. Ja tam poszedłem, wszyscy tam, nie wiem, jakoś się tak dziwnie ta, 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 ta nasza czternastka spinała. Na początku wiadomo, że nie, no bo każdy mówił sobie, o, przychodzimy tylko do zabawy, a potem się okazało, że jednak wszyscy napięci, a to tylko ja biegałem po studiu i śpiewałem kochanie, jak się masz.
Się okazało, że nie do końca. <laughs>
<laughs> Była to dla mnie, dla mnie świetna zabawa. Faktycznie tam w półfinale wydarzył się ten problem, że nie zdążyłem nałożyć czterech łyżeczek majonezu, nałożyłem trzy. A regulamin programu jest taki, że jeżeli przygotujesz mniej niż ustaloną porcję, tak, to, to niestety kończysz.
Bez gramat... no, gramatura, no. Mhm.
Dodatkowo do tego miałem tam problemy z tym majonezem, bo uparcie byłem w, świeżo wtedy, pamiętam, chyba w listopadzie przyjechałem z Anglii, bo byłem w Londynie e, i robiliśmy tam w Londynie majonez kimchi i usilnie chciałem zrobić majonez kimchi, ale robiłem to na oko. No i ten pierwszy majonez nie zemlugował, drugi się udał, no i pożegnałem się z programem, no bo nie wydałem tyle porcji, ile miało być, ale wiesz, chyba dobrze, bo mm, Top Chef mi pokazał, że potrafię bardzo, o, bardzo szybko myśleć w bardzo krótkim czasie.
Mhm.
Problem w Top Chefie mój to był taki, że ja za dużo im chciałem pokazać.
Mhm.
Ja im chciałem
No, za, za, za szybko i za, za, za bardzo naraz.
tak, za bardzo naraz i Zawsze się wyrabiałem z tym naraz, ale potem te dania były przekombinowane, bo one były albo miały za dużo chrupkich faktur, albo za dużo kontrapunktów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I sam kiedyś Wojtek Amaro mi powiedział, że wiesz, Mateusz, skup się na czterech składnikach. To jest maks, bo ty robisz nam siedem, osiem, siedmiu, ośmioelementowe danie, nie? To jest w ogóle podziw, że ty to wykonujesz.
Mhm.
E, musimy sobie pamiętać, że na planie Top Chefa są domowe piekarniki, domowe kuchenki, nie?
No tak.
E, co robi problem, bo wiesz, ja jestem przyzwyczajony do mocnego gazu, tam jestem, jak zaczynasz konkurencję, najpierw musisz postawić patelnię, a dopiero potem biec do, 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 do spiżarni.
Mhm. No tak, no. <laughs>
Bardzo często sobie budujesz danie w głowie, który, a zrobię to, to, to i to. Wbiegasz, a tu ci brakuje dwóch głównych elementów.
Mhm.
No i teraz szybka myśl o tym, co, co trzeba, jak to trzeba zastąpić. Ale uważam, że, że Top Chef bardzo fajnie, yy, świetnie się bawiłem, jeżeli mógłbym wrócić, wróciłbym, jeżeli mógłbym jeszcze raz wystąpić, wystąpiłbym jeszcze raz.
Mhm.
Yy, czy mi to coś z, z, zawodowego przyniosło?
Właśnie, czy jakieś, czy jakieś później coś, coś się wydarzyło po Top Chefie?
Wiesz co, generalnie po Top Chefie wydarza się do dzisiaj coś, tylko ja też jestem taką osobą, że wiesz, ja nie markuję się Top Chefem.
Mhm. No tak, no to zobacz sam, do, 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 po, po jakim czasie dopiero tej rozmowy doszliśmy jakby do, do, do momentu Top Chefa, tak?
Yy, tak.
Jakby skupiamy, skupiamy się zu, zupełnie na czymś innym. No ale zapewne gdzieś to, gdzieś to nie tyle w karierze, myślę, co w jakiejś takiej drodze zawodowej, no jest to bardzo ciekawe doświadczenie, tak?
Tak, jest to przede wszystkim praca w ogromnym studiu, w bardzo dużej stacji, wiesz, obycie się z kamerą, e, tak jak powiedziałem, sprawdzenie tego szybkiego myślenia, czasu.
Mhm.
Ja nigdy nie sądziłem, że dwadzieścia minut to jest tak krótko.
<laughs>
Naprawdę. Zawsze myślałem, że to jest kupa czasu, dwadzieścia minut i wiesz, jakby perspektywa fotela. Ja byłem w ostatniej edycji, siedzisz i przez te wszystkie edycje, a ja bym zrobił to, ja bym zrobił to, ja bym zrobił to.
Mhm, tak, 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 tak.
Ale potem, kiedy masz świadomość tego, że na przykład element jest wołowy, a piekarnik jest domowy,
<laughs>
to wiesz, to przychodzą różne myśli, nie? Ale wiesz, jakby ja tam się rzucałem na głęboką wodę, zrobiłem e, żół drobo, drobiowe w szybkowarze, e, robiłem jadalne szkła w, w, w tej konkurencji z deserami, więc jakby cały czas kombinowałem i tak, ja w ogóle byłem, jak tam obsługa planu mówiła, że jestem niesztandarowy, nie, w tym programie.
Mhm. Coś próbowałeś po... Mhm. Mhm.
Wszyscy szli bezpiecznie, a ja cały czas po bandzie, nie?
Cały czas, cały czas poza. Mhm.
Wiesz, ja też jestem takim człowiekiem, że wiesz, przyszedłem się dobrze bawić, pokazać, eksperymentować. E, nie przysz... Jakbym powiedział, że nie poszedłem do programu z założeniem wygrania tego programu, to bym okłamał, tak? Bo poszedłem z takim założeniem, ale nie za wszelką cenę, no.
No jasne, no wiesz, nikt, nikt nie wychodzi grać, grać jakich, jakichkolwiek meczy, żeby, żeby je przegrać, prawda?
No tak, ale ja uważam, że nie przegrałem.
No ja też tak uważam. No a powiedz mi, a Równolegle, równolegle, no bo przecież to nie było tak, że to, Top Chef cię wyjął w ogóle z, z, z pracy, z życia. No, gdzie ty wtedy byłeś, jak byłeś w tym?
Nie, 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 nie. Wtedy byłem w Bokabarze.
W Bokabarze. No a co było po Bokabarze?
Tak. Po Bokabarze była grupa Arche.
Okej.
Byłem w grupie Arche szefem kuchni hotelu Poloneza na Ursynowie. Tam byłem prawie, prawie dwa lata, niespełna dwa lata. Półtorej roku, przepraszam.
Mhm.
I w ogóle fajny pomysł. Hotel Poloneza z polską kuchnią. Zaprzyjaźniłem się z lubelskimi rolnikami, ściągałem beskidzką jagnięcinę <clears throat> i gotowałem sobie, gotowałem sobie tamtą kuchnię.
Mhm.
Generalnie bardzo dobry pracodawca i jakby wszystko tutaj się zgrywało, tylko no niestety hotel na Ursynowie nie przyciągnie gości indywidualnych.
Mhm. Mhm.
Nie?
To, to, to jest, to jest, no niejednokrotnie jest to problem restauracji hotelowych. Niestety.
Jeżeli był to jeszcze, jeżeli byłby to jeszcze hotel w Śródmieściu, tak jak jest Puro, czy tam jakieś inne hotele, to wiesz, to yy, i gotuje ciekawy szef, to się do takiego hotelu chodzi, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast na Ursynowie oczywiście przyjeżdżali goście z miasta, którzy obserwują mnie na Instagramie czy na Facebooku, yy, ale były to bardzo sporadyczne wizyty.
Mhm.
A ja przyjechałem do Warszawy, takim moim głównym celem jest po to, żeby pokazać swój talent, żeby pokazać swoją miłość do gotowania, a nie chować się na Ursynowie, nie?
Mhm.
I dostałem po, po tym półtorej roku propozycję w końcu pracy w Śródmieściu. Mówię w końcu, bo bardzo chciałem pracować w Śródmieściu.
Mhm.
Chciałem zobaczyć, jak to tak naprawdę jest.
No dążyłeś do tego ewidentnie.
Tak.
Mhm.
Dokładnie na Mirowie, przy hali Mirowskiej, w restauracji Gruby Josek, w której, jest, w której jestem do dzisiaj.
Mhm. Mhm. Jaka to kuchnia jest?
Gruby Josek to, to nie tylko kuchnia, bo to przede wszystkim jest historia prawdziwa.
Historia. Mhm.
E, taka restauracja miała swoje miejsce w latach dwudziestych ubiegłego wieku w Warszawie, na ulicy Gnojnej. Ta ulica już nie istnieje, to była ulica między <clears throat> e, Halą Gwardii a Placem Grzybowskim.
Mhm.
Jest to kuchnia, prawdziwa kuchnia Starej Warszawy. Dlaczego mówię prawdziwa? Bo w wielu aspektach możemy w Warszawie znaleźć słowo prawdziwa kuchnia warszawska. Gotujemy kuchnię w oparciu o książki z tysiąc siedemsetnego i osiemsetnego roku. Oczywiście nie